Szanowni Państwo, znajdujemy się w miejscu, które od dłuższego czasu promowane jest jako Park Miejski. Miejsce, w którym odbywają się najważniejsze imprezy w tym mieście. To tutaj nieopodal odbywają się Dni Knurowa, czyli urodziny naszego miasta. Tu odbywa się Dzień Dziecka, tu odbywa się Artfest. Wspomnę, że również finansowany z budżetu obywatelskiego. To tutaj odbywa się wiele imprez kulturalnych i rozrywkowych. Znajdujemy się w miejscu, które otoczone jest najważniejszymi budynkami i instytucjami naszego miasta. Nieopodal mamy Urząd Miasta, Kościół, szpital, Straż Pożarną, pogotowie ratunkowe. To tutaj jest wiele placów zabaw. Dlatego chcę, aby ta scena, na której znajdujemy się, nabrała nowoczesności, elegancji, a przede wszystkim funkcjonalności. Jak do tego dotrzeć? Jak to zrobić? Otóż to zadaszenie i konstrukcja, którą widzimy, nie spełnia żadnych wymogów. Nie chroni przed deszczem, nie chroni przed słońcem, nie ma żadnego oświetlenia, więc po zmroku panują tutaj zupełne ciemności. Udało się nam nagrać ten spot reklamowy przy pochmurnej pogodzie, więc możecie Państwo na własne oczy zobaczyć, o czym mówię. Jak dotrzeć, jak zrobić to, aby osiągnąć nowoczesność? Otóż w tym miejscu zrobimy zadaszenie z nowoczesnego materiału membranowego, który nie jest podatny na warunki atmosferyczne, nie jest przemakalny, nie wymaga demontażu w okresie zimowym, jest w nowoczesnym kształcie i o ciekawej konstrukcji. Jak osiągniemy elegancję? Otóż zainstalujemy tutaj nowoczesne, energooszczędne oświetlenie LED, które w okresie nocnym będzie również umożliwiało iluminację tego miejsca. Jak osiągniemy funkcjonalność? Po pierwsze, zadaszenie, które zostanie zamontowane, zupełnie odsłoni od deszczu część tej przestrzeni i umożliwi w bezpieczny sposób przebywanie tu w czasie deszczu sprzętu i ludzi. Jak wiemy, do tej pory niejednokrotnie odwoływaliśmy imprezy z powodu nadchodzącego deszczu albo w ogóle były przerywane i kończyły się niespodziewanie.
Po drugie, zadaszenie nie tylko będzie dobrze chroniło w złą pogodę, ale również spełni się przy bardzo dobrej pogodzie, w słoneczne dni. Osłoni część areny cieniem, pod którym można będzie organizować imprezy dla dzieci, spotkania seniorów i wiele innych przedsięwzięć. I na koniec oświetlenie. Dzisiaj po zmroku w tym miejscu nie da się zorganizować żadnego wydarzenia. Nie ma oświetlenia ani areny, ani sceny, ani okolicznych zabudowań. Jeżeli zamontujemy, będziemy mogli swobodnie organizować imprezy po zmierzchu. Podsumowując, chciałbym, aby to miejsce stało się wizytówką naszego miasta, aby ta arena mogła być drukowana na kalendarzach, na pocztówkach, na materiałach promocyjnych naszego miasta. Dlatego zachęcam, żeby Państwo zaangażowali się w budżet obywatelski, bo naprawdę możecie zadecydować, co stanie się z ponad milionem złotych, który pochodzi z Waszych podatków. A jeżeli spodobał się Wam mój projekt, zapraszam do głosowania na twardą dziesiątkę. Dziękuję.